Witam raz jeszcze. <clears throat> Pozdrawiam wszystkich. <clears throat> Jeden z moich fanów pyta się mnie, gdzie jest napisane, że to ojciec mówił przez syna, zanim Abraham był, jam jest. Czyli chodzi o to, że tam ma być napisane konkretnie pod każdym wersetem być napisane, że to mówił syn. Czyli mało jest tego, że podawałem właśnie już tyle razy te wersy, w których Jezus mówił, zwłaszcza w Ewangelii Jana. Naprawdę, Jan był tym, który najlepiej opisał bóstwo, ponieważ to on podawał te wersety nam cały czas. Ojciec większy jest niż ja. Ojciec, to nie ja do was mówię, te słowa, które słyszycie, to nie ja, to Ojciec mówi. Kochani, czy za każdym razem ma być to, pod każdym słowem ma być rozgraniczone? Taka Biblia dla, nie wiem, niemowlaka, specjalnie ma być napisana. Co my czytamy? Jeszcze raz, bo w ogóle muszę się przyznać, zrobiłem pomyłkę. <clears throat> Muszę wam coś wyznać. W pierwszej Mojżeszowej właśnie czytamy w 18 rozdziale, jak Bóg przyszedł do Mojżesza. <clears throat> Co tu jest ciekawego? Że gdy czytamy, podniósł oczy, ujrzał trzech mężów, którzy stanęli przed nim i ujrzawszy ich, wybiegł do wyjścia i rzekł do nich. On zobaczył ich trzech, ale rzekł do nich: Panie. Mimo wszystko te panie przetłumaczone, te panie, ja powiedziałem, ja wam źle powiedziałem, że to jest Jehwa, Jahwe. Nie, to jest Elohim. On powiedział: Panie, jeśli znalazłem łaskę w oczach Twoich, nie omijaj mnie, proszę. O co chodzi? On widzi trzy osoby, on mówi Elohim, ale następnie mówi, nie omijajcie, nie omijaj mnie. Mimo to, że Elohim jest liczbą mnogą. Co jest jeszcze ciekawego w 5. wersie? Że wtedy oni rzekli. Oni rzekli. Nie on, tylko oni. Następnie czytamy, że dał im masło, mleko i ciele i oni jedli. I po raz kolejny 9. werset. Wtedy rzekli do niego: gdzie jest Sara, żona twoja?
Tak więc dopiero w 13 rozdziale jest już na to Pan, na to Elohim rzekł do Abrahama, już pojedynczo mówił. Dobrze. <clears throat> I teraz mam znowu udowadniać, gdzie to Jezus powiedział, może po tym wersecie powiedzieć, kochani, to nie ja do was mówiłem, tak naprawdę to mój Ojciec. Bardzo proszę wziąć Ewangelię Jana i czytać te wersety. Ja za każdym razem mam coś udowadniać. Ja udowodniłem już, że Jezus miał swój początek wersetami moim, co niektórym fanom i jednym to średnio odpowiada, jednym to odpowiada, innym to wciąż nie odpowiada. Tak więc kim ja jestem, żebym czynił jakąś nadinterpretację Słowa Boga? <clears throat> Kim ja jestem? To nie jest moja rola, żebym ja wam wmówił słowo, jakim ono już jest napisane. To nie jest moja rola. To jest to, jak wy to przyjmiecie. Ile razy jest naprawdę napisane w Ewangelii Jana, kochani, Jezus mówi, ja jestem chlebem żywota. Jak to przecież to powie, i znowu z dużej litery jest ja. Jak będziecie czytali Ewangelię, zwłaszcza Jana, zobaczcie, że czasami jest ja z dużej litery, czasami z małej, gdy Jezus mówi o sobie. Ponieważ czasami mówił Bóg, czasami mówił Syn. Syn był tym, który przyszedł, przepraszam, tak, nie, powiedzmy tak, Syn przyszedł do grobu Łazarza i Syn rozpłakał się. Ale ten, który potem wstał i powiedział Łazarzu wstań, to już był Bóg, który przemówił przez ustami Syna. <clears throat> List do Rzymian, przepraszam, list do Hebrajczyków. Proszę jeszcze raz otworzyć, który już tyle razy podawałem i to nie wystarczy. Ja za każdym razem muszę coś udowadniać, co jest udowodnione w Piśmie Świętym. A kimże ja jestem? Kim ja jestem? Opowiadałem wam to bajkę, która się odbyła w Ameryce dawno temu. To nie jest bajka, to jest prawda. Opowiadałem wam to, jak się nie mylę. Facet, który Facet, który dostał kota, czyli zbzikował, wmówił sobie, że nie żyje. Na różne sposoby próbowano mu wmówić, że on dalej żyje. Jak ty nie żyjesz, jak się z nami komunikujesz, nie, ale ja nie żyję. Nic nie pomagało. Nie pomagało nic. W końcu ktoś się zapytał, jakiś z lekarzy, a czy człowiek, który nie żyje, ma krew, czy on krwawi? Pacjent powiedział nie, nie, nie krwawi. Więc ukuto go igło, zaczął krwawić, na co facet powiedział, chwała Bogu, martwy człowiek wciąż krwawi, jednak krwawi. Tak więc co ja tu udowodnię? Nic. Ja tu nic nie jestem w stanie nikomu udowodnić. Macie to? Oto. To jest dowód. To jest droga do Ojca. Początek listu do Rzymian. Przepraszam, do Hebrajczyków. Gdzie Hebrajczykom już naprawdę było wytłumaczone perfekt. Wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. Przez proroków. Ostatnio u kresu dni przemówił do nas przez Syna. Więc niech <laughs> to będzie raz na zawsze udowodnione. Nie, ja nie powiedziałem, tu jest napisane, w każdej Biblii jest to napisane tak samo. Nikt tego nie sfałszował. Nawet u świadków Jehowych jest to napisane, do czego oni nie sięgają. <clears throat> I dalej czytamy na przykład trzeci wers. On, czyli Syn, jest odblaskiem chwały i odbiciem Jego istoty. Tak Bóg stworzył swojego Syna, tak Go zrodził, jak siebie samego widział. Czyli jest odblaskiem Jego istoty. Gdy patrzymy na Syna, widzimy Boga. Który to z apostołów, któremu to z apostołów, <laughs> Jezus mówi do apostołów, jak się widzicie mnie, to widzicie również i Ojca, na co Jakub, już nie pamiętam, ale wiecie o co chodzi. Mówi, pokaż nam Ojca, nam wystarczy. Tak długo jestem z wami, a Ojca nie widziałeś. Patrząc się na mnie, widzisz Ojca.
Jeszcze raz. Ten werset może udowodnię po raz kolejny, gdzie jest cytowany Stary Testament. Tyś jest synem moim, jam cię dziś zrodził. Ja mu będę ojcem, będę, a on będzie mi synem. To jest w jakimś czasie powiedziane. Prawda? A nie, że zawsze, że już w wieczności tak było. No i jeszcze raz, i przytoczę szósty wers, bardzo ciekawy, bo się jeszcze na ten wers nie powołałem, bo po raz kolejny. I znowu, kiedy wprowadza pierworodnego. Mam to interpretować słowo pierworodnego? Wiecie, co znaczy po grecku pierworodnego? Wiecie, jak to się na polskie tłumaczy? Pierworodnego. Na świat mówi. Niechże mu oddają pokłony wszyscy aniołowie Boży. Może jeszcze tutaj coś, jakąś ewidencję znajdę. Kochani, jak robimy śledztwo, idźmy za ewidencją. Więc, a nie za tym, co my myślimy i się przejmujemy, prawda? Robimy różnego rodzaju gesty, jak to jest. Idźmy za ewidencją. Jeśli chcecie słuchać głosu pasterza, tu jest głos pasterza. Nie mnie słuchajcie tego, co tu jest napisane. Jeśli jest jakiś guru, który mówi inaczej niż tu jest napisane, ja proponuję, nie słuchajcie mnie, czytajcie to. To czytajcie. Wydane przez, obojętnie, jeśli jesteś katolikiem, czytaj katolickie. Ja sam mam w domu dwie Biblie wydane przez Kościół katolicki. I niestety tak samo jest napisane w nich w tym przypadku. Tak więc ja nie będę udowadniał wszystkiego po 100 razy. Mój kochany ulubieniec od niedawna będzie tego żądał za każdym razem, ale ja powiedziałem, ja nie będę robił bulwaru z mojego kanału. Ja chcę mówić słowo, a nie kłócić się. Tak więc dziękuję Wam bardzo. Tym, którym nie podoba się, co ja tutaj mówię, zwłaszcza Nie, ja tego nie powiem jednak. Proszę was, znajdźcie sobie te wersety, wpiszcie je wszystkie i zobaczcie, czy to pasuje. Ponieważ jeśli wam nie pasuje to, co ja mówię i wy stawiacie to, na co ja nie zwracam uwagi, mi na tym nie zależy. Ale wy tutaj nie odrzucacie tego, co ja mówię, ponieważ ja czytam, ja wam czytam to, co jest napisane. I to cały czas nie wystarczy. Cały czas coś muszę udowodnić. Macie słowo. Tak jak <clears throat> w przypowieści było, w przypowieści o Łazarzu i bogaczu. Ja oczywiście was nie straszę piekłem, ale końcowym epizodem tej przypowieści mają Mojżesza i proroków. Macie słowo. To wy macie słowo. A ojcze Abrahamie, idź ich ostrzec. Nie, oni już mają wystarczająco, mają dane. Po co jeszcze więcej tu gadać? Czy coś tu nowego, aneksy trzeba dopisać? To tak nie działa. Niestety to tak nie działa. Ja wierzę w to, jak jest tutaj napisane, ja nie będę poza to wychodził. <clears throat> To koniec powiem taką ciekawostkę wszystkim. Jaki ma sens, jakie mają sens słowa Boga do węża, za coś, co uczynił, będziesz pełzał na brzuchu i proch ziemi jadł. Jakie te słowa mają sens? Dziękuję.